Dzisiaj jestem takim kucharzem w mojej wielkiej restauracji i na początku mam pierwszego klienta, który do nas przyjechał i to jest Wojan.
Siemano, Luczek, ja bym poprosił jakiegoś burgera.
No pewnie dla youtubera Wojana zawsze coś znajdziemy. O, i nawet szef kuchni ma koszulkę z luczekshop.pl. Zobaczcie, jaka ona jest tutaj ładna na mnie. Ale nie mogę o tym mówić. Na początku muszę zrobić tutaj pięknego burgera i zobaczcie, mogę wziąć na przykład taką bułeczkę i pum! Teraz muszę do niej dostawić jakieś składniki. Z tego co widzę, tutaj mam sałatę i nawet serek, więc sobie wezmę tutaj coś takiego i wystarczy, że tą sałatę dam tutaj na tego burgera. Zobaczcie, jak to teraz pięknie wygląda. Mam tutaj nawet jakiś serek i w sumie mój burger zaczyna wyglądać naprawdę dobrze. Tylko potrzebuję do niego jakieś mięsko, bo tutaj ono jest słabe, ale chwileczkę, tam widzę kogoś.
Nie, ja nie chcę być mięsem! Zostaw mnie z tej kuchni, ja chcę stąd uciec!
<laughs> Nie no, poczekaj, ja jestem kucharzem, Pimpek, za chwilę cię ugotuję. Niom, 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 niom.
Luczek, tutaj widziałem jakiegoś szczura, może jego sobie weź do burgera, nie mnie!
Nie wiem, czekaj, przecież ten szczurek nie będzie pasował do tego burgera. Ja chcę ciebie, chodź tutaj, Pimpek. Teraz cię wezmę i zrobię z ciebie super burgera.
Co ty robisz? Ale ja się nawet nie zmieszczę, jestem zbyt duży!
Ahaha. Spokojnie, mam tutaj taką pałeczkę i zobacz, teraz tym wałkiem zacznę się tutaj przejeżdżać i zobacz, robisz się teraz coraz mniejszy.
Nie, co ty mi teraz robisz?
<laughs>
Moje ciało stałem się zupełnie inny niż poprzednio!
Czekaj, ale będziesz wyglądał naprawdę dobrze jako ten burgerek. I wiesz co, wezmę cię tutaj jeszcze, może wezmę taki nożyk, co ty na to?
Nie, poczekaj, czy ty naprawdę chcesz tego użyć, żeby zrobić ze mnie burgera?
Ahaha. No tak, czekaj, czemu ty się ruszyłeś? Ja już zacząłem to wszystko kroić. Zobacz, jak ja to tutaj tnę, tup, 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 tup. O nie, ale mój burgerek uciekł.
Nie mogę ci na to pozwolić, zostaw mnie!
<laughs>
Ała, nie chcę zostać burgerem, już jestem taki płaski!
Nie no, czekaj chwileczkę, wezmę to tylko i ciup, szybciutko cię pokroję, ciup, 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 ciup i chwileczkę, o, ty już nawet tutaj nie masz nogi żadnej.
Luczek, co ty mi zrobiłeś? I moja ręka też jej nie mam, teraz jestem tylko tułowiem!
Dobra, spokojnie, ale to tak mi nie uciekniesz, a teraz usmażę cię na super burgerka i będziesz taki przepyszny, o, jest twoja główka.
O, jakoś dziwnie się czuję, nie podoba mi się to, czy ty mnie właśnie smażysz?
<laughs>
Ała, przestań mnie uderzać!
Tak, tak, jeszcze tą patelnią i czekaj, ja spróbuję włożyć cię idealnie. O, bo ci się zarumieniłeś się, dobra, dam cię tutaj do tego burgerka. I teraz idealnie tutaj pasujesz. Ej, czy ty mnie w ogóle słyszysz?
Nie, nie chcę być zjedzony, co ty mi zrobiłeś?
O.
Jestem teraz kawałkiem mięsa!
Spokojnie, damy ci jeszcze tutaj serek na ciebie i może, o, mam pomysł, przecież w każdym burgerze zawsze jest taki sosik, czyli ketchup. Teraz tylko wystarczy, że zamknę tego burgera i ej, on jest naprawdę przepyszny.
Nie, nie jedz się mnie, nie wiesz, że ja jestem w tym burgerze!
O, no tak, i chwileczkę Wojan go zjada.
Am niam niam, ale to jest dobre, dzięki wielkie!
Udało się, Pimpek został zjedzony, a ja chwileczkę, mam chyba kolejne jakieś zamówienie, bo zobaczcie, do mojej restauracji przyszło tak wiele osób tutaj. Dzień dobry, ja jestem szefem kuchni i przygotuję dla was jedzonko.
O, to super, ja bym poprosił jakiegoś gofra. I jestem fanem piesków, bo mam tutaj pieska na mojej koszulce.
No jasne, zrobię ci go, tylko wiesz co, ta koszulka jest fajna, ale taka by ci pasowała. To jest moja koszuleczka z Luczek Shop i nawet mamy więcej rzeczy, na przykład taki kubeczek albo naklejeczki i one są naprawdę świetne. I wiesz co, teraz sobie podejdę znaleźć gdzieś tego gofra, tylko czy on tutaj będzie? O, mam tutaj gofra, idealnie! Tylko jak się go robi? Muszę to przemyśleć. Wydaje mi się, że gofra mogę sobie też troszeczkę jeszcze pokroić, chociaż nie wiem, czy to jest dobre, ale tutaj owocki jakieś by się przydały. Tylko nie mam tutaj niczego takiego, gdzie ja mogę znaleźć coś dobrego do tych gofrów, nie wiem, ale o, tutaj mamy ekspres do wafli, idealnie, przecież teraz jak go włączę, to zobaczcie, on się tak zarumieni.
Ale fajny wafel! Dobrze, że przynajmniej nie jest w kształcie mojego ciała, bo ja się tutaj do niego nie zmieszczę!
O. O, Pipek, to bardzo dobrze się składa, że tutaj jesteś, może ciebie też tutaj dodamy do tego gofra.
Czekaj, czemu ty używasz takiego miecza? Nie, ja jestem za duży na to, widzisz, nie nadaję się do tego!
To jest prawda, tylko Pimpek stój tutaj, a ja teraz kliknę i pom, chwileczkę, ty teraz zrobiłeś się gofrem.
O, co ty mi zrobiłeś?
<laughs>
Nie, ja teraz jestem chodzącym gofrem!
Ej, tak, i to taki czerwony, może się faktycznie spodoba to komuś. Czekaj, ja to spróbuję teraz normalnie sprzedać temu klientowi i mam nadzieję, że on zje. Proszę bardzo, oto pana gofr.
O, dzięki wielkie, jaki on jest pyszny, uwielbiam czerwone gofry, idę z tego zjeść.
Nie, co ty robisz, Luczek? Zostaw mnie!
To było takie dobre, ale chwileczkę, teraz przyszedł jakiś inny Luczek?
Siema, tak, jestem Luczkiem i wiesz co? Chcę napój z pipka, błagam, daj mi coś takiego.
To jest troszeczkę dziwne, że ktoś się pode mnie podszywa i chce pipka, ale dobrze, zrobimy to w naszej restauracji. Tak, ja chcę mieć jak najwięcej tutaj klientów. Poczekajcie sekundę. Ja tylko wejdę do mojej kuchni i zaraz tutaj zrobię jakiś napój. Ktoś chce coś do picia. Patrzcie, ja mogę na przykład wziąć tego szczura i zrobić z niego napój. Wystarczy, że dam go tutaj do tej wyciskarki, bo zobaczcie, o, wsadziłem tutaj szczurka i tędy tą rurą powinien wylecieć napój. Tak, i jak się napije, to wtedy ta osoba będzie zadowolona, ale czekajcie, chcę teraz mu go włączyć i ty, jak to normalnie przemieliło tego szczura i tutaj mamy napój, o fuj. Ja bym chyba nie chciał go się napić, bo przecież to nie jest chyba przyjemny napój.
O fuj, ty zrobiłeś napój ze szczura, to jest najgorsza rzecz na świecie, ale ja teraz też wezmę takiego szczurka, tylko dam go do innego miejsca, <laughs> do tej lodóweczki.
Czekaj, ty chcesz naprawdę zamrozić szczura? Nie no, Pipek, przecież jedzenie ze szczura jest bardzo niedobre.
Nie, on jest super, zobacz na to, jak go teraz usmażymy, znaczy zamrozimy, to zobacz, co się z niego stało, taka kostka.
O! Ej, faktycznie ten szczur zamarzł. A czekaj chwileczkę, czy ja mogę ciebie zamrozić? Tak, Pipek, może cię zamrożę i wsadzę do lodówki, żebym miał na kiedy indziej ciebie. Co ty na to?
Nie rób tego, dlaczego chciałeś mnie teraz wrzucić?
O!
Jestem teraz taki zamrożony i nie mogę się ruszyć.
A i bardzo dobrze, to bądź tutaj, Pipek, a za chwilę zrobię z ciebie pyszne lody na przykład w tym miejscu. Ale to by było super wsadzić Pipka. A teraz idę oddać ten napój szczurowy. Ale wiecie co, ja bym się troszeczkę napił tego napoju, bo jestem w sumie ciekawy, jak to jest pić szczura. Am niam niam i o, ja się troszeczkę powiększyłem, bo jestem teraz taki wielki jak tamten szczur. Tutaj są te małe, a tamten był ogromny. Dobra, idę to dać. Om niam niam, proszę bardzo. Oto pana napój ze szczura.
Co, jak to ze szczura? O fuj, przecież ja chciałem napój z pipka.
Ja się tak niedobrze czuję.
O, faktycznie, ja zapomniałem! Ale dobra, mamy jeszcze ostatniego klienta i to jest pan policjant.
Tak jest, smarkaczu, ja poproszę za to pysznego loda, bo jestem mega policjantem.
No jasne, w mojej restauracji robimy też lody. Ja wam mówiłem, widzowie, że chcę zrobić loda. Haha, a może gdybym zrobił loda ze szczura, przecież to by było takie dobre. Chociaż wiecie co, chyba nie dam tego policjantowi, ale też to tutaj ustawię. Proszę bardzo, chciałem dać tego szczurka tutaj, dam go w tym oto miejscu. Zobaczcie, o, i w tym momencie zacznie się robić, o fuj, to jest lód ze szczura, widzowie, ja bym nie chciał takiego zjeść. Chyba bym zrobił z czegoś innego. I chwileczkę, tutaj jest Pimpek.
O, muszę stąd uciec, tu jest tak zimno, nie mogę pozwolić, żeby Luczek mnie złapał!
O nie, mam cię tutaj, ahaha, i teraz mi nie uciekniesz, bo wiesz co, Pimpek, ja cię teraz rozmrożę i zrobię z ciebie loda.
Co, jakiego niby loda?
Ahaha.
Nie, ja już jestem zamrożony, nie rób mi nic, dobra!
Nie no, czekaj, dam cię tutaj do mikrofalówki, tak jest, i teraz będziesz smacznym pieskiem.
O, ja się spalę, pomocy!
Ahaha.
O, jestem cały czarnego koloru!
O tak, widzę, bo ty byłeś w mikrofali. O, i chyba to nie będzie dobry materiał na loda, ale spokojnie, ja cię tam teraz znowu do tej lodziarni i za chwilę ci będzie lepiej.
O, nie chciałbyś mnie wypuścić, proszę, ja już nie chcę być jedzeniem!
Ahaha. Nie, sorry Pimpek, ale dam cię w tym momencie do maszyny do robienia lodów. Tak jest, chcę zobaczyć, aż wyjdzie normalnie. Czerwony lód, chwileczkę, ty jesteś czarny!
O, no bo przecież miałem czarny kolor, jakiego loda się spodziewałeś?
Ej, no faktycznie, dobra, ale wiecie co, ja spróbuję tego loda Pimpka, bo tutaj jest jeszcze drugi, to dla policjanta. Uwaga, ja go w tym momencie zjem i am, niam, niam, czy on teraz coś mi zrobi? Chwileczkę, ty. On nie był taki zły, Pimpek, ty jesteś dobrym lodem.
Nie, ja jestem najgorszym lodem na świecie, nie mów tak!
Aha. Nie no dobra, teraz dam temu policjantowi tego loda, proszę bardzo.
Dzięki wielkie, ale pyszny lodzik, am niam niam.
No i super, zostałem najlepszym kucharzem.